Cześć, w tym wideo pokażę Wam łóżko Judith, czyli łóżko kontynentalne. Tutaj mamy akurat wersję trzywarstwową. Ona jest najbardziej popularna. Trzywarstwowa, czyli trzy warstwy materaca. W pierwszym materacu mamy bonel, sprężyny bonelowy, w drugiej pocket i trzecią warstwą jest materac topper nawierzchniowy. Łóżko jest w materiale Monolith 97. Model Judith to jest wezgłowie przedzielone na środku jedną pionową linią, przytapicerowany. Jak zawsze dużo pianki, żeby to było miękkie wezgłowie i zaglądamy do pojemnika. Otwieranie pojemnika na siłownikach gazowych, automaty i siłowniki gazowe, niesprężynowe. Ułatwia to otwieranie i zamykanie, jest po prostu łatwiej i przyjemniej. W środku wykończenie na biało, wspierające listewki, aby pojemnik był wytrzymalszy. I w środku dno pojemnika również jest wzmocnione do 9 mm, aby to było grube i żeby to wytrzymywało cięższe rzeczy niż tylko pościel. A pojemnik otwieramy tutaj w takich wypustkach. Dajemy sobie rękę i otwieramy w ten sposób. Można otworzyć dwa pojemniki na raz, jest to możliwe, jednak trzeba będzie po prostu poprawić jeden z materacy, przesunąć go bardziej do środka, bo jeden z drugim się trochę wypchnie. I tak wyglądają otwarte oba pojemniki. Tak jak mówiłem wcześniej, tutaj chodziło mi o te materace, że one się delikatnie wypychają. Tutaj widzicie teraz, ile on wystaje. Wystarczy to zamknąć, przepchnąć jeden do drugiego i wszystko wraca do normy. Jest to normalne w takich łóżkach otwieranych na bok, w kontynentalnych. Jednak nie oszukujmy się, rzadko kiedy są otwierane dwa pojemniki na raz. Najczęściej jest to jedna strona otwarta i na tym się kończy. Więc to było łóżko Judith, kontynentalne, trzywarstwowe w monolicie 97. Dodam, że na wideo ten monolit wygląda trochę nienaturalnie, on wpada w jakiś taki dziwny fiolet. Jest to w rzeczywistości kolor grafitowy i to tylko potwierdza, że warto zamawiać sobie próbki tkanin. U nas są bezpłatne te próbki, możecie sobie je zamówić i polecam, bo ja już widzę podczas nagrywania, że ten monolit nie wygląda tak jak na żywo.